Dobry wieczór Państwu. GKS Katowice wygrywa 4-1 z Wisłą Płock i właśnie w tym filmie podsumuję Wam ten mecz. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na ten film. Na samym wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału Futbolowy Świat, aby kolejnych takich podsumowań meczów zaraz po nich nie ominąć. Naprawdę było to bardzo emocjonujące spotkanie, które przede wszystkim dobrze się oglądało i też na tym kanale komentowało, także zostawcie dzwoneczek, aby też tych komentarzy właśnie meczów na żywo nie ominąć. Natomiast naprawdę było to niezłe spotkanie w piątkowy wieczór. Oczywiście GKS Katowice wygrał zasłużenie. Jak przebiegał ten mecz? Przede wszystkim te pierwsze minuty były raczej pod dyktando Wisły Płock. Zdawało się, że raczej drużyna Marka Saganowskiego z poprzedniego tygodnia wyciągnęła wnioski. Wygląda to jeszcze lepiej niż w tym meczu z Lechią Gdańsk, no bo Marek Saganowski chwalił Wisłę Płock za to ostatnie spotkanie. Oczywiście zdania były wśród kibiców podzielone, natomiast on widział progres w tej drużynie i rzeczywiście zdawało się, że w tych pierwszych minutach to Wisła Płock jest drużyną, która prowadzi grę, która dominuje. Niestety dla drużyny nafciarzy, dla kibiców tej ekipy raczej z gry nic nie wynikało. Była to gra po raz kolejny bez takiego pomysłu, troszeczkę naiwna, czekając na błąd GKS-u Katowice, no i też brak takiego konkretnego planu na to spotkanie. Tak to wyglądało, takie granie dla samego grania, no i GKS Katowice w końcu pokazał, że w tym meczu to oni chcą prowadzić, to oni chcą dominować i przede wszystkim to oni mają na to wszystko pomysł. Zaczęło się przede wszystkim od takiego zamieszania w polu karnym Wisły Płock. Tam finalnie Mak strzelił w rękę Czajki, też dosyć spora kontrowersja. Oczywiście był za to przyznany rzut karny, natomiast moim zdaniem możliwe było tam pokazanie czerwonej kartki dla defensora Wisły Płock, no bo ta piłka leciała w światło bramki. Kamiński był zdecydowanie za daleko, aby interweniować w tamtej sytuacji i moim zdaniem troszeczkę GKS Katowice został poszkodowany w tamtym momencie, bo powinna być to moim zdaniem czerwona kartka dla Czajki. Piłka leciała wprost do bramki, no i gdyby nie jego ręka, no to wpadłaby do siatki. Była jednak jedenastka, no i jej nie wykorzystał Bergier. No nie był to dobry strzał, trafił w słupek po prostu były zawodnik Śląska Wrocław i po raz kolejny właśnie GKS Katowice ma problem z wykorzystaniem tego rzutu karnego. Po raz kolejny przez to nie strzela gola, przez to po raz kolejny mógł stracić punkty, jednak finalnie tych punktów nie stracił. Mieliśmy dalej oczywiście 0-0, jeszcze swoją drogą przy tym strzale Bergiera dobijał później jeszcze Rogala, ale wtedy fenomenalnie wyciągnął się Kamiński i wtedy świetnie interweniował. No ale GKS Katowice nie potrzebował jeszcze wiele czasu, aby ukąsić wreszcie Wisłę Płock. Dośrodkowanie świetne z lewej strony Repki, prosto na głowę Wasielewskiego. Wszedł naprawdę świetnie szczupakiem, wtedy były piłkarz Termaliki, bardzo pasernie na tą piłkę, wygrał ten pojedynek z Chrzanowskim, no i mieliśmy 1-0, zdecydowanie zasłużone prowadzenie, no bo tych więcej takich Takich stuprocentowych sytuacji stworzyła sobie drużyna GKS-u Katowice. Przede wszystkim było tam więcej konkretów. Na drugą bramkę też nie musieliśmy sporo czekać. Może nie była to jakoś specjalnie zaplanowana akcja, przynajmniej odnoszę takie wrażenie. Sporo przypadku tam było. Błąd dośrodkowywał ze stałego fragmentu gry, z rzutu wolnego z okolic 40 metrów. No i trafił w piłkę Bergier, tak troszeczkę ją przedłużył, piłka tak spadała w kierunku poprzeczki. Odniosłem wrażenie, że Kamiński nie za bardzo wiedział, co w tamtej sytuacji zrobić. Zaczął tak w dziwny sposób piąstkować, tą piłkę tak wypiąstkował wprost przed swoją linię. No i Jędrych po prostu trafił do siatki. Fatalny błąd zawodnika Wisły Płock. No i mieliśmy już 2-0. Wisła Płock dwóch bramek jeszcze w tym sezonie nie straciła, także była to dla nich pewna nowość. No i właśnie z takim rezultatem schodzono do szatni. Jeszcze pod sam koniec pierwszej połowy mieli sobie sytuację Srećkowicz, wtedy świetnie interweniował Kudła. No i jeszcze po jednej z główek Sekulskiego też po raz kolejny wychowanek Górnika Zabrze, obecny bramkarz GKS-u Katowice, popisał się swoimi umiejętnościami bramkarskimi. Raczej GKS Katowice był spokojny, gdy wychodził na drugą połowę i rzeczywiście spokojny być mógł. Już na samym początku mieliśmy 3-0. Rogala takim niezbyt niebezpiecznym uderzeniem, szczerze powiedziawszy, uderzył na bramkę. Kamiński po prostu uważam, że źle troszeczkę podszedł do tej piłki, tak niefortunnie ona się odbiła, mieliśmy 3-0, no i to spotkanie już było praktycznie zamknięte. Jeszcze Wisła Płock została podłączona do prądu przez Sekulskiego. Chrupała dośrodkowywał z lewej strony, wszedł na boisko, dobre dośrodkowanie prawą nogą, lepiej się swoją drogą zrobić tego nie dało i tak samo można powiedzieć o wykończeniu Sekulskiego. Piłka odbiła się jeszcze od murawy, skozłowała, Kudła nie miał żadnych szans, mieliśmy 3-1, ale dalej można było odnieść wrażenie, że GKS Katowice ma ten mecz pod kontrolą cały czas, gdy była nerwowość w ekipie właśnie Wisły Płock, w ekipie nafciarzy, no to w GKS-ie Katowice był ogromny spokój. Chcieli uspokoić grę, pograć troszeczkę piłką, poszanować futbolówkę i rzeczywiście tak to wyglądało. No i w końcu zdarzyła się taka sytuacja, w końcu strzelili tą czwartą bramkę, wreszcie się to udało. Adrian Danek wszedł na boisku w 77 minucie. Pierwszy kontakt z piłką było takie dośrodkowanie z rzutu rożnego, wybite przez jednego z zawodników Wisły Płock. Dopadł do tej piłki były zawodnik Korony Kielce. No i lepiej się tego nie dało uderzyć. Naprawdę przepiękny gol z granicy pola karnego. Piłka odbiła się od poprzeczki i akurat za tego gola Kamińskiego winić nie można, no bo ta piłka leciała tak świetnie, że chyba nikt, żaden bramkarz na świecie by tego po prostu nie wyciągnął. Piękne uderzenie. Jeśli nie widzieliście, to oczywiście polecam sobie odwinąć. Mieliśmy już 4-1 i jeszcze mieliśmy takie jakieś pojedyncze ataki Wisły Płock, ale nie widziałem już, szczerze powiedziawszy, w tej drużynie żadnej nadziei, że uda się odwrócić losy tego spotkania. Naprawdę nie wyglądali dobrze w tym meczu. No i myślę, że taka mina na samo zakończenie Marka Saganowskiego mówi wszystko o obecnej sytuacji Wisły Płock. Jak na razie ten obecny szkoleniowiec nie wygrał żadnego meczu z nafciarzami. 3 remisy, 3 porażki. Widziano lepsze starty trenerskiej kariery w danym klubie, także zobaczymy, jak Wisła Płock pójdzie dalej. Natomiast perspektyw moim zdaniem na Ekstraklasę obecnie nie ma. GKS Katowice jak na razie na samym początku tego sezonu można rzec, że zaskakuje. Tylko jedna porażka i to z kandydatem do awansu Miedzią Legnica. Jeden remis z Motorem Lublin też w takich okolicznościach, no bo w pierwszej połowie powinni ten mecz tak na dobrą sprawę zamknąć, a teraz jeszcze dwa zwycięstwa. Oczywiście ten drugi mecz z Chrobrym Głogów, teraz czwarta kolejka wygrana z Wisłą Płock. No i też GKS Katowice wyciąga wnioski, no bo ostatnio skuteczności brakowało, a dzisiaj ta skuteczność była naprawdę na niezłym poziomie, choć jeszcze chociażby Marzec miał sytuację w końcówce, mogło to spotkanie jeszcze pójść nieco dalej, ten wynik mógł być jeszcze bardziej okazały, natomiast to zwycięstwo jak najbardziej, myślę, jest i tak już okazałe i może być trener Górak zadowolony ze swoich podopiecznych. Kogo warto wyróżnić? Naprawdę sporo można wyróżniać w GKS-ie Katowice. Myślę, że było tam kilku piłkarzy, którzy naprawdę świetnie zagrali, przede wszystkim defensywa. W większości sytuacji prezentowali się naprawdę bardzo dobrze. Jaroszek, Jędrych czy też Komor, do pochwalenia wszyscy z tej trójki obrońców generalnie razem dobrze funkcjonowali. I chciałbym wyróżnić, tak patrząc na tych wszystkich zawodników ofensywnych i też ze środka pola, generalnie wszystkich piłkarzy GKS-u Katowice, chyba takim MVP, troszeczkę cichym tego spotkania, nazwałbym Kozubala, piłkarza wypożyczonego z Lecha Poznań. Naprawdę podobał mi się w tym meczu, taką swoją dojrzałością piłkarską, pomimo tego, że ma dalej 18 lat, to widać było, że potrafi wziąć grę na siebie, potrafi wygrać pojedynek, potrafi minąć dwóch, trzech rywali. Miał taką jedną swoją świetną akcję, gdzie później zakończyło się to groźną sytuacją. Także moim zdaniem naprawdę świetne zawody w jego wykonaniu i zobaczymy, jak dalej będzie się rozwijał, bo jest to piłkarz dalej Lecha Poznań, także być może w przyszłości zrobi jeszcze wielką karierę. Jeśli chodzi o wyróżnienia, to właśnie z GKS-u Katowice tyle, choć wydaje mi się, że wszyscy zawodnicy zagrali naprawdę solidnym poziomie. Ze strony Wisły Płock też, czy kogoś tutaj wyróżnić? Ciężko wyróżniać piłkarze Wisły Płock generalnie w tym sezonie. Nie było Milana Szpremo, którego chwaliłem za ostatnie kolejki i patrząc na obecną postawę piłkarzy, którzy dzisiaj byli na boisku, Wyróżniłbym Sekulskiego, pomimo tego, że no nie miał zbyt wielu sytuacji, jedną wykorzystał. Widać, że temu piłkarzowi zależy. Widać, że on chce wygrać każdy mecz, widać, że on chce wrócić z nafciarzami do Ekstraklasy. Natomiast obecnie nie ma tam zbyt wielu argumentów, aby tak sądzić. Sekulski chyba po stronie nafciarzy najlepszy na boisku, a jeśli miałbym kogoś krytykować, oj, to dużo krytyki. Przede wszystkim Chrzanowski, no fatalna pierwsza połowa w jego wykonaniu, mnóstwo niedokładności, no i też zawalona ta pierwsza bramka, gdzie do siatki trafił Wasielewski. Generalnie cały blok defensywny, Biernat jeszcze, myślę, że solidne zawody w jego wykonaniu, chyba taki drugi do wyróżnienia zaraz po Sekulskim. Natomiast Czajka znowu taki niepewny występ w środku pola. Szwoch to nie jest ten piłkarz z poprzedniego sezonu Ekstraklasy. Srećkowic dalej nie jest takim piłkarzem, o którym możemy mówić jako gwiazda Fortuna pierwszej ligi, no bo przecież tak był zapowiadany. Te wejścia z ławki też nowy debiutant Grić nie zaprezentował się z nim dobrze, w tym meczu dobrze. Tak naprawdę Kozubal robił z nim w środku pola co chciał. Także ciężko wyróżnić kogoś w Wiśle Płock. Ogólnie te ostatnie tygodnie w wykonaniu tego zespołu są bardzo negatywne. No i zobaczymy, jaka jest przyszłość tego zespołu, no bo nie jest ona obecnie raczej kolorowa. Tyle na temat tego meczu. MVP tego spotkania Kozubal, pomimo tego, że bramki nie strzelił, pomimo tego, że asysty nie miał, to on mi się dzisiaj najbardziej podobał. Dajcie znać w komentarzach, kto jest waszym MVP tego meczu, jak oceniacie to spotkanie, kto wam się podobał, kogo jednak byście skrytykowali. Dziękuję serdecznie za to, że obejrzeliście ten film. Już jest nieco późno, już troszeczkę się miotam, więc myślę, że jest to idealna pora, aby ten film kończyć. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał Futbolowy Świat, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam na mojego Twittera, Maciej Skucha. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.